Słońce wali. Marcin idzie sobie na spacerek. Parę kilometrów. Rozumiecie? Dałem swojego brawolota kumplowi, żeby go posprawdzał, czy wszystko jest ok po zimie, bo tam jakiś stuk z lewej strony mam, pewnie po jakiejś dziurze, jakaś końcówka drążka albo coś, albo jakaś guma jebana, więc niech mi to opanuje. A że nie ma żadnego autobusa, to ciulam se z buta, bo jestem sportowcem. Nie no, kardio już będzie wliczone. Pomyśleć, że mam z Borowej Wsi prawie, nie no, żartuję, tutaj za laskiem na, na Halembie dwa, przed Wygodą. Idę w stronę Halemby do mnie, czyli jakieś dwa trzy kilometry z dwa, no. Będzie wszystko wliczone w cardio. Zapieprzam i potem trening. Nie wiem gdzie, ale trening. Nie wiem czego, ale trening. Szkoda, że nie wziąłem sobie karteczek z Q and A, to bym właśnie go teraz zrobił. Przytrzymać w lewej ręce telefon, w prawej ręce telefon, bo z lewej to jest tragedia. Boli jak chuj. Ale wczoraj gadałem z fizjoterapeutami, więc w poniedziałek jeszcze do Marka pośpiecha na falę uderzeniową. Może przybijemy Solcoseryl. Działa przeciwzapalniczo, więc myślę, że warto na ten mój stan zapalny tego miąższa. Także tyle na obecną chwilę. Nie mogę sobie, a w sumie mógłbym się coś pośpiewać, nie? Szukała ja sobie lata. O, zbiera dziś na hektarkata. W ogóle sobie idę. Każdy patrzy, kurwa, co on tak idzie i ten telefon ma tak wysoko. No kurwa, ale jeszcze na YouTubie się nagrywa, nie? Niech kurwa wiedzą, o co chodzi, nie? Patrzą, no debil, no debil, po chuj on ten telefon tak trzymie. G P S, kurwa, albo co? Nie wiedzą, że to jest kurwa celebryta.
To jest youtuber. YouTuber. Pa- Paris se ciula. Paris se jedzie za sto pięćdziesiąt złotych. Rozumiecie? Do Warszawy. A ja sobie idę za darmo na Halembę. <laughs> Taka tam sytuacja. Minęło chwilę. Marcin już jest na Halembie dwa. Jest policja. Są bloki. Tak. Fajne cardio. Dzisiaj same cardio idą. Widzicie, postanowiłem robić kroki. Trzeba schudnąć. <laughs> Nie, tak naprawdę to auto jeszcze u mechanika się robi. Ja idę na siłownię z buta. Z buta na siłownię. Trzech najebanych. Tu, tu, tu kiedyś były tory. Teraz nie ma. A tu mamy już. Tam troszkę w głąb. Smart Gym. Smart Gym. Zaraz będzie jechać tutaj Sebastiani. Znaczy trzeba... Porobimy ci jakąś górę, coś. Zobaczymy. Oczywiście nastawienia nie ma, bo nie, nie, nie lubimy robić góry. No ale czasem trzeba, nie? Już chyba ogarnąłem ten jebany telefon. Już wiem, żeby te nagranie było jak, jak nie w Angliku. O, chyba się udało. Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Lato, lato, zaufaj mi, przy tobie wszystko skończy się. O, ja. Jeszcze parę schodków i rozumicie. Smart Gym. <laughs> Widzicie, a nie ino tymi autami jeździcie, ino tymi autami jeździcie, paliwo wydajecie, niepotrzebnie pieniądze. A idzie się przejść, nie macie, nadal, nie macie daleko na ta siłownia. Bierzcie przykład z Marcina, proszę. Idzie sobie z bucika, świeże powietrze, same plusy, a nie auto, auto, auto. Good.
To ćwiczenie, które teraz robiłem, to jest ćwiczenie od Bartka Garbaciaka. Powiedział mi, żeby to robić. No i to najlepsze, że ta rotacja <laughs> jest tak upośledzona, że to powinno być maksymalnie wyciągnięte, a to udupa, więc widzicie, jak chujowo mi jest z tą rotacją. Sam bark ogólnie troszkę bolał przy, przy tym ruchu, no ale jak ma to pomóc, to trzeba robić. Sam pierdoły, podciągania robiłem. Dlatego motkowo, żeby w tej formie w ogóle nie boli bark, więc będę to napieprzał. Podciągania, ty nie klaty nie będę robił, O H P. Dzisiaj też może ciągi zrobię, ale raczej nie, bo wczoraj te siady robiłem mocne. I ogólnie <laughs> te cardio, które już sobie zafundowałem w postaci prawie trzech kilometrów, <laughs> cała stopa boli. Teraz nie wiem, czy to z tego. Pewnie tak, pewnie tak, no szło jechać autem, no ale wybrałem jednak cardio. Widzicie, widzicie, kurwa, jak człowiek się poświęca. sto pięć kilo przeszło na wadze, więc spoko. Nie ma głowy. Dzisiaj z tym panem, z podopiecznym Sebastianem, trenujemy na Halembie. Ekstra przyjechał autobusem, tak mu zależało na treningu. Jakie poświęcenie, kurwa. A do, do Marcinka przyjedzie autobusem. A ja sobie robię wiosło, bicepsik, wszystko leciutko. Uwaga teraz, będzie mocno. O! Gdzie nie robić w ogóle góry, a mieć tak potężną jak ja, co? Genetyka, ty kurło, genetyka, ty kurło. <laughs> Ja.
To jest mój obiadek. Czasem takie porcje jak te by się chciało zjeść za jednym razem, bo to tak apetycznie wygląda. A głodny co rzek jest, to jest masakra. Niesamowicie, że jest głodny. Mam jeden posiłek dopiero, a już jest godzina dwunasta, więc zaraz wdupcymy to, a za godzinę pocisnemy to szejkiem. No, bo ja już jest po treningu, ale ten trening był, jak to wiadomo, trening góry, czyli dupa blada. Bez emocji, bez ciężaru. Czyli taki nijaki, nie? Jak zawsze trening góry, nie robiąc bench pressa, nie powoduje żadnych radości na mojej twarzy. Dlatego macie teraz tutaj widok udek, kartofli. No coś pięknego, jak to apetycznie wygląda. <laughs> Yo, yo, yo. Tak, yy, Marcin ma dzisiaj troszkę czasu jeszcze, to sobie poodpowiada na pytania z Q and A, który był chyba, nie wiem, tydzień temu. Więc rozumiecie. Yy, a jeszcze jeden temat. W poniedziałek albo wtorek się, się spotykam u Sebastiana. Sebastian mi rozpisze plan. Zobaczymy, jakim, powiedzmy, planem pójdziemy. Czy bardziej w siady, czy w ciągi, co będzie szło bardziej robić. Ale myślę, że siady z tej oto też yy, z przyczyny, z tego oto faktu yy, zamówiłem sobie niebieskie taśmy Monstera. Oczywiście, jak wiecie, z jedynego słusznego kodu, jakim jest jaki? Paleciak! I tylko wtedy dostaniesz nowe te, czy to taśmy, czy neopreny, czy sprzęt. Tak to już dostajecie używany, dziurawy. No jest ryzyko, ale to jest wasze ryzyko, z jakiego wy kodu, rozumiecie, zamawiacie, więc chyba nie będziecie na tyle głupi, żeby nie zamawiać z kodu Paleciaka, no ale to już tam pozostawiam wam. Nic, to jedziemy z pierwszym pytaniem, bo ja sobie to wydrukowałem. Pyta, odpowiadam na parę pytań, żeby też ten vlog nie był za długi, za nudny. Więc na czym dokładnie polega praca w kopalni? Jak dużo rzeczy trzeba robić ręcznie? Madridista zadał pytanie. Yy, ogólnie na kopalni jest różnie, bo Powiedzmy, są oddziały jak górnicze oddziały w ścianie, gdzie w ścianie też robi się dużo ręcznie, ale jest kombajn, który wydobywa węgiel. Są elektrycy, którzy powiedzmy muszą coś podłączyć, jakieś, jakieś tam kabelki i tak dalej, i to też jest taka łatwiejsza. Są na przykład, jest transport, przewóz, co powiedzmy kolejki podwieszane, które praktycznie tylko musisz być, obsługiwać to. No i jest nieszczęsny oddział ślusarski, który praktycznie wszystko wykonuje ręcznie. Jest powiedzmy takie coś jak y, wciągnik łańcuszkowy, to się nazywa ruchcuk, róż, różnie to nazywają, hooper. No i on ewentualnie, jak są jakieś wymiany przekładni, silników, takich większych powiedzmy rzeczy, no to nim sobie pomagasz. Ale tak to czy wymiana rur, jakieś rury, ruły, yy, to wszystko ręcznie, klucze. Tak to jest yy, powiedzmy niewdzięczny oddział, że tasia na ramieniu i czy ona, w zależności też od ciebie, ile ona może ważyć, ale kilkanaście kluczy musisz mieć, motek, majzle, majzle i tak dalej, więc ta torba potrafi ważyć, nie? Są osoby, które, no moim, teraz już nie, bo już na pędzeja poszli, ale są osoby, które jak, jak żeś wziął jego torba i żeś miał z tą torbą iść, bo na przykład był jakiś klamor do niesienia, no toś wolał niż, nieść ten klamor ciężki niż jego torba, bo tak miał zajebane klamorami, więc potrafi ważyć taka torba, no i niestety musisz z nią łazić, chodzić całą, no, powiedzmy, po rejonie, tam gdzie musisz dojść, zrobić robotę, więc tak naprawdę różnie to bywa z takimi robotami na dole, no ale ręcznych robót jest naprawdę sporo, sporo, więc ciężko to też tak powiedzmy oddzielić, bo naprawdę jeśli ktoś nie był na kopalni, nie był na dole, to nie może wiedzieć tak naprawdę, o czym ja mówię, dlatego będę chciał jechać do tego Guido i mniej więcej przybliżyć wam, jak to mniej więcej się odbywa na dole, nie? Eee, Jan Kowalski, z czego to wynika, że ty mówisz gwarą, a Seba nie? Dla osób takich jak ja spoza Śląska to zastanawiające. No tam już Seba wcześniej wspominał. No Seba to jest Gorol! Gorol! No mieszka na Śląsku. Eee, ale tak naprawdę to on tam powiedzmy więcej się uczył, a wiecie, ja też miałem tak w, w zawodówce, to niestety zawodówka, robiłem ślusarza i żałuję tego aż do dzisiaj, że babka próbowała z polskiego mnie na siłę nauczyć mówić po polsku.
W stylu coś tam była jakaś akcja, że poopowiadaj, poopowiadajcie, jak to było tam u was w wakacje, nie? I każdy tam mówi, gdzie on był i tak dalej. A ja, za, a ja zacząłem mówić i po dwóch wyrazach już jak godą, więc babka stwierdziła, że nie ma szans ze mną i, i tak będę godać, i tak będę godać, dlatego Marcin też godo. A że Seba tam A W F i tak dalej, to wiadomo, tam już większe, bardziej popierdolone byli, podejrzewam, te y, nauczyciele i tak dalej i już tam trzeba było niestety mówić. Dlatego może i też tak y, jest, że Seba więcej mówi niż godo. Czysto jest gorolem, nie? Ale ty piękny jesteś w tej maszynie. No przecież ja wiem, ja jestem i w maszynie piękny, i nie w maszynie piękny. Ciastki tak mają, że nawet jak nie chcą być piękni, to i tak są kurwa piękni, nie? Eee, za dwa litry. Ktoś to zrobił. No, ciastek będzie przez dwa tygodnie leżał i pachniał. <laughs> Eee, ja tam sobie poucinam, jak będzie za dużo. Czy planujesz jakiś trening z Robertem W K? Robercik wziął się za trójbój. No nie, my się nawet nie znamy, tak szczerze powiedziawszy. Raz przybyliśmy sobie piątkę na targach kulturystycznych chyba w Warszawie w tamtym roku, a tak to praktycznie nie mieliśmy szans się poznać. Widziałem, że trenujesz czasami rano bez posiłku. Jaki spadek energii? Kiedyś nie do pomyślenia. No co do y, trenowania na czczo czy po posiłku. Ja jeszcze jak pracowałem na zmianach, to ja trenowałem o siódmej rano bez posiłku. Cały czas na czczo i organizm potrafi się bardzo szybko przyzwyczaić do tego i, i, pod, i naprawdę nie odczuwa takie y, zbyt dużych różnic między trenowaniem po pracy, czy tam po południu, czy rano, po posiłku, czy przed. Ja ogólnie nawet jeśli trenuję o czternastej, to już w pracy o godzinie jedenastej, dziesiątej trzydzieści jem posiłek po to, żeby być trzy godziny na pusty żołądek. A przede wszystkim, a nie, powiedzmy, że w większ, większej ilości, no, w większym znaczeniu u mnie jest to, że po prostu biorę odżywkę, a jak już na odżywkę wydajesz, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych, to wolisz, żeby ona zadziałała, a nie tak jak na przykład jednemu wlekłem do, do mózgu, że ma czajna brać na pusty żołądek, a on e, przyłazi, e, ten czaj nie działa. Ja go jak ci nie działa, kurwa, jak go do mieryję dwie miarki, to taki to potrafię przez pięć godzin trenować i się nawet nie męczyć, a ty bierzesz piąty raz i nic, nie? No, ale bo ja pół godziny temu że jadł, go tam debilu tłumacza ci półtorej godziny przynajmniej, żebyś był bez posiłku, a on dalej, nie? I w końcu po pół roku zrobił tak, jak mu powiedziałem i przyłazi nafąkany, kurwa, kurwa, ale to działa. Ja go dom i co, debilu, przez pół roku ci mówiłem, że masz chodzić na pusty żołądek i ty przez pół roku brałeś odżywkę i ona ci powiedzmy nie działała, nie? No, no, już wiem, już wiem, już teraz będę brać bez. No także ja już wolę nie brać odżywki, żeby potem się nie wkurzać, że mi odżywka nie zadziałała, bo posiłek jadłem i tak dalej, więc tak to u mnie bardziej działa, nie?
Ile najwięcej wygrałeś w Fortunie? Ja wygrałem najwięcej w Fortunie chyba siedemset złotych. No ale ja tam nie stawiam za duże, za duże jakieś tam yy, stawki, no bo tam dwadzieścia, no teraz pięćdziesiąt, ostatnio postawiłem za setę, niestety, i to tak poprzegrywałem, ale jak stawiałem po dziesięć, dwadzieścia, to naprawdę do, myślę, pięciu, siedmiu stów to był maks, jaki szło wygrać i dużo tych, powiedzmy, wygranych mam, więcej niż na szczęście porażek, więc jestem na plus. W tamtym roku był na ogromny plus, ten jest taki, powiedzmy, aktualnie przez ten, przez ten ostatni tydzień na taki, na taki, na taki zerowy stan, o, powiedzmy, nie? Czyli nie, nie jestem na, na minusie i też jakoś nie mam jakiejś presji, żeby coś na siłę obstawiać, nie? Jak już to sobie za dyszkę obstawię, za dwa, za, za, za dwie dyszki jakiś śmieszny profek i wejdzie to wejdzie, nie? No to chuj, nie? Pytanie. Kiedy wygrałem z Infinity? No kurde, przecież logiczne, że Brawo rozjebie Infinity, nie? O co chodzi z tym, że czasem masz kierownicę z prawej, czasem z lewej? No, Note dziewięć aktualnie po, po aktualizacji troszkę się spierdolił i jak była funkcja taka, że przedni aparat, tak jak na przykład teraz nagrywam, nie? Była możliwość zamienienia, nie? Aparatu, że będzie tak jak nagrywam, tak jest, tak teraz tej funkcji nie ma i wkurwia mnie to mocno, bo nie idzie tego nigdzie zamienić, czytam na internecie i chuja informacji, nie? Jak godzisz pracę z treningami, czy nie jesteś przemęczony po pracy? No, no różnie to jest, powiem wam, z tym, z tą, z tą, z tą pogodzeniem pracy z treningami. Ogólnie jest tak, że jak idę, wychodzę z kopalni, to już mam torbę w aucie i idę od razu na siłownię, bo wiem, że jak pójdę do domu, zjem, to mi się odechce. A tu jeszcze troszkę może jest in-, inna kwestia, bo jak ja o piątej rano wstaję, idę na kopalnię, czternasta wychodzę, to od razu jadę tutaj, jak uda mi się zrobić trening, to szesnastej, potem szesnasta jest jeden, drugi, trzeci, czwarty klient i robi się godzina dwudziesta druga, ja przychodzę do domu, dlatego te vlogi tak przeważnie późno wrzucam, no bo zanim jeszcze je obrobię, to mija dwudziesta trzecia i trzeba iść spać, bo znowu o piątej trzeba wstać, także niekiedy jest mało tego snu, ale czy jakoś tam jestem zmęczony, no różnie, bardziej, bardziej się męczysz na kopalni psychicznie niż fizycznie. Fizycznie się zajechać to naprawdę idzie to przemęczyć, nie? Przeboleć, ale najgorsza właśnie jest taki mobbing w tej jebanej robocie na kopalni, przez to jest coraz gorzej na kopalni ogólnie.
Atmosfera i straszenie i tak dalej. Ludzie się boją chorować, ludzie boją się iść na L cztery, bo już cię straszą, już cię zwalniają. No, no pojebane czasy, nie? Tak naprawdę mają wyjebane, bo jak jest jakiś wypadek śmiertelny, to tup, tup, tup nie ma i następnego dnia już o tym się nie pamięta, nie? Także ciężko, pojebane jest to, nie? Mam pytanie mega do Ciebie, czy może znasz dobrego fizjoterapeutę? Jest dwóch dobrych fizjoterapeutów. Jeden to jest Marek Pośpiech z Rybnika, drugi to jest Bartek Garbaciak z Bytomia. Ja do nich chodzę, raz do tego, raz do tego, jestem zadowolony, nie? Gdzie poszedłem zbadać w pierwszej kolejności z bark? No, byłem u, właśnie u Marka Pośpiecha, on tam współpracuje z ortopedą Stanisław Sułko. Zrobił mi U S G i wszystko przebadał, więc jak na, ja tak naprawdę jestem zadowolony z tych kontaktów. Czy myślałeś kiedyś, żeby śpiewać na weselach z zespołem? No jasne, że tak. Czy, te, czy śpiewać, czy D J. Ja jestem otwarty na każdą propozycję. Mam pytanie o, o całkiem innej beczki. W filmach mówisz, że masz żonę, co, co twoja żona na te sorry chłopaki, debilne komentarze, podteksty dotyczące ciebie i Eweliny, bo ja bym strasznie była wkurzona. No była wkurzona, jest wkurzona. Yy, kazałem jej nie czytać tych komentarzy, bo ja mam specyficznych odbiorców i mnie tak naprawdę śmieszą te komentarze, ja się z nich śmieję i tak dalej, biorę, biorę to humorystycznie, nie biorę tego do siebie. Yy, żona niestety różnie to bywa. A jeszcze powiedzmy jakieś takie głupie podteksty, to potrafiła się denerwować. Już nie czyta tych komentarzy i powiedzmy jest lepiej niż było, nie? A co do komentarzy, to tak naprawdę dla mnie są śmieszne i ja to biorę z przymrużeniem oka, nie? Tak jak w większości. Nie spinam się jakoś, czy ktoś mi wciepnie, czy coś, że jesteś brzydki albo coś, to piszę ha, ha, ha i co mi tam, nie? Przecież wiadomo, że jestem piękny, nie? <laughs> Nie rozumiem, co to jest. Czy skarpetki po treningu pogadam są do kupna? Nie wiem, musicie pytać Pocahontas, czy, czy wam sprzeda swoje skarpetki. Także tyle, trzynaście minut, bardzo długo. No ale trzeba było to zrobić. Także jową leża se w pryku i oła, boli mnie bark, łapy nie ma. Pozdro. Yeah.